Oto nieznane, oto co przed nami. I dziś serce w naszej parafialnej kaplicy pyta, czy naprawdę ja, Aleksandra, i ja, Mateusz, mamy być ze sobą razem? Czy na pewno to jest nasze powołanie i nasza droga? A co na ten temat mówi Jezus? I po co Jezusa mieszka, mieszać w ogóle w małżeństwo? Jezus mówi otwarcie: pokój wam, nie lękajcie się. Nie wyście mnie wybrali, abym was połączył, ale ja was wybrałem.
You, I've been waiting forever just to find you. You only feel it once in a lifetime. Feel it once in a lifetime. Don't pass it up when you see it coming. You feel the rush when the wind is running. Feel it once in a lifetime.
Ten ślub, ta przysięga, ten święty sakrament jest pieczęcią waszej miłości. Jest pieczęcią, która mówi: ja, Bóg, chcę, abyście byli razem, a jeśli ja jestem z wami, to któż przeciwko wam? Nie lękajcie się, nie pozwoli Bóg, dobry tata, pozostawić dzieci, które ukochał. Nie lękajcie się, nie pozwoli Jezus rozejść się tym, których złączył na wieki. Nie lękajcie się.
I've been waiting forever just to find you. You only feel it once in a lifetime. Feel it once in a lifetime. Don't pass it up when you see it coming. You feel the rush when the wind is running. Feel it once in a lifetime.
Co Bóg złączył, człowiek niech nie rozdziela. Małżeństwo przez was zawarte, ja powagą Kościoła katolickiego potwierdzam i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Once in a lifetime.